To jest fenomenalnie zorganizowane laboratorium, jedno z dwóch w Polsce, tak, które ma taki ogromny potencjał. I inspekcja sanitarna i wszyscy ci, którzy zajmują się zdrowiem publicznym, wiedzą, że mają tutaj fantastyczne miejsce do prowadzenia badań naukowych i wyciągania wniosków z tego, co się wydarzyło i może się wydarzyć. Potencjał jest nieprawdopodobnie duży. Ten standard jest absolutnie ponadeuropejski. Trzeba wspierać działania, żeby powstało tutaj laboratorium typu B S L trzy, czyli oczko wyżej, przepraszam za kolokwializm, niż to, co jest w tej chwili, żeby można było hodować, hodować wirusy. I z całą pewnością ten potencjał naukowy zostanie wykorzystany i będzie wykorzystywany dla całego świata.
Nie ograniczamy się tylko do, do pracy w regionie, czyli do województwa pomorskiego, ale też na, na prośbę Państwowej Inspekcji Sanitarnej e, przeprowadziliśmy taką analizę genetyczną również dla, e, dla wirusów izolowanych na Śląsku, dokładniej e, wśród górników. E, Przekazaliśmy te informacje dalej zarówno do Państwowej Inspekcji Sanitarnej, jak również opublikowaliśmy tak, aby każdy naukowiec na świecie miał do niej dostęp.
Chcemy opracować między innymi swój własny tutaj na miejscu test immunologiczny, taki, który będzie służył do wykrywania przeciwciał świadczącym o tym, że ktoś przeszedł tą chorobę. To jest zawsze problem, ponieważ taki test musi być bardzo precyzyjny, musi nie dawać wyników ani fałszywie pozytywnych, ani negatywnych tam, gdzie, gdzie coś się powinien wynik pozytywny. No i myśmy takie testy tego typu, my je nazywamy testy typu ELISA, myśmy robili je nawet w takim półkomercyjnym zakresie dla innych wirusów, także mamy doświadczenie i teraz chcemy to robić także tutaj oczywiście są takie, takie testy komercyjne dostępne z różnych firm, ale dobrze byłoby mieć swój, dlatego że ta epidemia widać, że potrwa i nie wiadomo, co będzie dalej.
Mamy bardzo wspaniałych profesorów i nie tylko profesorów, doktorów, którzy zrobili wszystko dla tego, żebyśmy mogli spokojnie żyć.
Bez Uniwersytetu Gdańskiego na pewno nie bylibyśmy w stanie rozwinąć tak diagnostyki w, w województwie pomorskim. Przypomnę, że pierwszy, pierwsze urządzenie, które trafiło do inspekcji w zasadzie w formie wypożyczenia od państwa, to właśnie pochodziło z Uniwersytetu Gdańskiego, za co bardzo dziękujemy, bo w tym newralgicznym momencie, kiedy trzeba było zwiększać dość intensywnie ilości badań w województwie, no była to pomoc, która nas wtedy rzeczywiście uratowała i umożliwiła przede wszystkim stawienie czoła temu zapotrzebowaniu, które, które wówczas się stworzyło na diagnostykę w kierunku SARS-CoV dwa.